Jeżeli chodzisz na siłownię, bo chciałbyś wyglądać tak, to powinieneś obejrzeć ten film do końca. Ale nie dlatego, że powiem Ci, jak to osiągnąć. Dzisiaj wyjaśnię, dlaczego sylwetka kulturysty jest niezdrowa i dla większości ludzi nieosiągalna. Chcę pomówić o kulturystyce z dwóch głównych powodów. Po pierwsze, trening siłowy i kulturystyka są często wrzucane do jednego worka i ludzie często zakładają, że wszystkie osoby chodzące na siłownię mają ten sam cel – osiągnąć taką sylwetkę. Po drugie dlatego, że zajmuję się przede wszystkim sprawnością i zdrowiem. Obecnie coraz więcej ludzi zdaje sobie sprawę z korzyści zdrowotnych treningu siłowego, ale jeżeli poprawa zdrowia faktycznie jest Twoim celem, to ten obraz powinieneś wyrzucić ze swojej głowy. Najpierw wyjaśnijmy więc różnicę między treningiem siłowym a kulturystyką. Częstym przekonaniem jest to, że w treningu siłowym skupiamy się na zwiększaniu siły, natomiast kulturystyka polega na rozbudowywaniu masy mięśniowej i rzeźbieniu sylwetki. Oraz że w jednym i drugim przypadku trening powinien wyglądać inaczej. Jest to zupełnie błędne przekonanie. Nie ma oddzielnych metod treningowych, różnych zakresów powtórzeń, które lepiej kształtują siłę albo masę mięśniową. Efektywny trening siłowy to najskuteczniejszy sposób zwiększania masy mięśniowej, ponieważ naturalnie siła i masa mięśniowa zawsze idą ze sobą w parze. Poprzez serię dziesięciu i więcej powtórzeń, propagowane przez wielu kulturystów, nie osiągasz nic poza zmęczeniem. Czym więc rzeczywiście różni się trening siłowy od kulturystyki? Trening siłowy to proces poprawy sprawności, skupiający się na korzyściach praktycznych i zdrowotnych. Kulturystyka natomiast to konkurs piękności. Celem kulturysty jest jak najlepiej wyglądać na zawodach na scenie, według oceny innych osób. Możecie co prawda zwrócić uwagę, że kulturyści z reguły wyglądają zupełnie inaczej niż większość osób trenująca siłowo. I to prawda. Można zatem dojść do wniosku, że to jednak charakter ich treningu, czyli często dużo ćwiczeń izolowanych i serii z dużą ilością powtórzeń prowadzi do osiągnięcia takiej sylwetki. Musimy sobie zatem wyjaśnić, dzięki czemu kulturyści wyglądają tak, jak wyglądają i dlaczego nie ma to nic wspólnego z ich treningiem. Sprowadza się to do dwóch rzeczy: genetyki i sterydów. Najpierw zajmijmy się genetyką. Kulturystą trzeba się urodzić, a nie nim stać. Na sylwetkę kulturysty składa się nie tylko duża masa mięśniowa, ale również odpowiednie proporcje ciała i umięśnienia, kształt brzuśców mięśniowych, kąt przyczepu mięśni, predyspozycja do odkładania małej ilości podskórnej tkanki tłuszczowej i cienka skóra. Wszystkie te rzeczy są zależne od genetyki. Jedyny sposób, w jaki możesz wpłynąć na swoją tkankę mięśniową przez trening, to zwiększyć jej objętość. Nie da się natomiast wpłynąć na kształt mięśni.
Możesz też obniżyć swój ogólny poziom tkanki tłuszczowej, ale jej rozkład w poszczególnych obszarach ciała pozostaje pod kontrolą genetyki. Nie każdy jest w stanie wyrzeźbić tak zwany sześciopak w sposób naturalny. Krótko mówiąc, jeżeli nie urodziłeś się z genami kulturysty, to nigdy nie będziesz wyglądać jak kulturysta. Dobra genetyka pod kątem kulturystyki to także dobra tolerancja i małe efekty uboczne stosowania ogromnych dawek sterydów. Współcześni kulturyści to w zasadzie chodzące eksperymenty medyczne. Wykazano wielokrotnie, że przy takich ilościach, jakie stosują, nie tylko nie ma znaczenia, jak trenują, ale czy trenują w ogóle. Ich masa mięśniowa rosłaby od samego siedzenia na kanapie i na takim etapie jakikolwiek trening nie wnosi niemal nic więcej, a zwłaszcza trening z dużą ilością powtórzeń nastawiony na spompowanie mięśni. Dlatego właśnie kulturyści mogą sobie zwykle pozwolić na dawanie bardzo złych porad treningowych, ponieważ ludzie patrząc na ich sylwetkę zakładają, że jest ona dziełem takiego właśnie treningu, a tak po prostu nie jest. Sterydy pomagają także w utrzymaniu masy mięśniowej przy bardzo niskim poziomie tkanki tłuszczowej. My, zwykli śmiertelnicy, możemy być albo bardzo szczupli, czyli posiadać bardzo mało tkanki tłuszczowej, albo znacznie silni i umięśnieni. Nie da się mieć jednego i drugiego naraz, ponieważ nie pozwala na to fizjologia. Natomiast sterydy poprzez bardzo silny wpływ na tkankę mięśniową pozwalają to niejako obejść. Więc jeżeli widzisz kogoś, kto ma naprawdę wielką masę mięśniową i jednocześnie bardzo mało tkanki tłuszczowej, to jedna z najbardziej wyraźnych wskazówek, że stosuje witaminę S. Sylwetka kulturysty jest skrajnie niezdrowa, w zasadzie z tych samych powodów, z których jest nieosiągalna. Ogromne ilości środków farmakologicznych potrzebnych do jej osiągnięcia niosą za sobą liczne negatywne skutki uboczne dla zdrowia. Poza tym skrajnie niski poziom tkanki tłuszczowej jest równie niezdrowy jak skrajnie wysoki poziom. I dlatego przeciętna osoba nigdy nie osiągnie i nie utrzyma takiego poziomu szczupłości, ponieważ wówczas z perspektywy organizmu jest to równoznaczne z umieraniem z głodu, co z kolei aktywuje mechanizmy przetrwania. Nawet sami kulturyści nie są w stanie utrzymać tak niskiego, jednocyfrowego poziomu tłuszczu przez dłużej niż kilka dni w okresie startu w zawodach. Gdyby próbowali, po prostu skończyłoby się to ich śmiercią. Osiągnięcie kulturystycznej sylwetki wymaga obejścia mechanizmów fizjologicznych ogromną ilością środków dopingujących, co oznacza, że jest to przykład skrajnej sylwetki, a żadna skrajność nie jest zdrowa. Wiem, że być może brzmi to, jakbym próbował przedstawić kulturystów i kulturystykę w złym świetle i pewnie mam swoje zdanie na ten temat, ale chcę po prostu, żebyście byli świadomi i mieli realistyczne podejście do swoich celów. Wiem, że jest wielu młodych mężczyzn, którzy sądzą, że jeżeli tylko będą trenować jak ich ulubiony kulturysta, to z czasem będą wyglądać jak on. Ale nie będziesz, bo nie jesteś nim.
Sam Sulek wygląda tak, jak wygląda dlatego, że jest samym Sulkiem, nie dzięki temu, jak trenuje.